System kontroli odstępu. Nie zawsze łatwo jest zachować bezpieczną odległość od innych pojazdów na drodze. Dlatego w systemie kontroli odstępu zastosowano czujnik radarowy, który mierzy odległość oraz prędkość samochodów jadących przed nami. Gdy system kontroli odstępu wykryje niebezpieczeństwo kolizji lub sytuację, w której należy zahamować, niezwłocznie powiadomi o tym kierowcę za pomocą informacji na wyświetlaczu. Jednocześnie system przygotuje hamulce do awaryjnego hamowania, w razie gdyby kierowca nie zareagował na otrzymany sygnał. W przypadku braku reakcji system automatycznie przyhamuje, aby zwrócić uwagę kierowcy. Jeśli system dalej nie odnotuje żadnej reakcji ze strony kierującego, rozpocznie hamowanie awaryjne, aby zapobiec bądź zminimalizować kolizję. System kontroli odstępu działa również przy prędkościach poniżej trzydziestu kilometrów na godzinę podczas jazdy w mieście. Rozwiązanie to wykrywa pojazdy oraz przeszkody na drodze, pozwalając uniknąć ewentualnych szkód. Na przykład w sytuacji, gdy inny pojazd niespodziewanie wyjedzie z miejsca parkingowego, system zatrzyma samochód, zapobiegając zderzeniu.
Seat.